Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcineczku. Jak widzicie, ciągle szykujemy się do dwudziestego drugiego grudnia, gdzie będziemy mieli stream charytatywny, będziemy dla Celinki zbierać w tym roku pieniądze, druga edycja Gramy, Pomagamy. I tutaj też miałem nagrać poranek, ale nie było sposobności, kiedy tego nagrać. Zaczyna się duży udział wasz w tej zbiórce też. Fajne małe klany, większe klany, średnie klany zaczynają się też angażować z Clash Royale'a w to i nie tylko z Clash Royale'a, bo Clash of Clans, Brawl Stars i bardzo mi miło z tego powodu. Ostatnio taki dosyć jeden klan się troszeczkę tam na czoło wysunął, Bateon. Macie link do tej, w ogóle mają fajną stronę, macie link do tej, tego klanu, tej strony sobie możecie zobaczyć, możecie tam do nich wpaść, napisać cześć, my od powpa, pozdrawiamy, zostawić im serduszko na czacie, bo naprawdę tam zaczyna u nich jakaś zbiórka, jakieś wpłaty na zrzutkę, do zrzutki też macie link w opisie, jeżeli chcecie wspomóc stream charytatywny i tą akcję, tam trzeba zebrać prawie dziesięć milionów, dziesięć milionów, żeby to już się udało pięć milionów przebić, więc tam naprawdę dużo, dużo osób jest zaangażowanych w tą zbiórkę dla Celinki. No dobra, ale przechodzimy teraz do właściwego odcinka, do Clash of Clans. Co z tym Clash of Clans? Już od jakiegoś czasu, od chyba trzech tygodni was informowałem, że jakoś przysiadłem do Clash of Clans. Nie spodziewałem się tego, że z powrotem zacznę w to grać jakoś namiętnie. Nawet udało mi się, zobaczcie, kupić, kupiłem sobie dwie skórki. Mam tą piracką i mam tą zimową. Udało mi się te dwie skór-, skórki właśnie wioski kupić. Wygląda fajnie, więc nie inwestowałbym raczej pieniędzy w coś, co miałbym za tydzień porzucić. Mam taką nadzieję. Tym bardziej też mi dało taką motywację, że Clash Royale z Clash of Clans bardziej taką integrację zrobią, jeżeli chodzi o jednostki, pomysły, więc też postanowiłem w tego Clash of Clans troszeczkę przysiąść i troszeczkę na wioskę nie patrzcie. Na wioskę nie patrzcie, bo wioskę dopiero sobie rozbudowuję, będę szukał jakiegoś sobie ustawienia. Musiałem troszeczkę przyciszyć grę z tableta. Będę sobie szukać ustawienia, bo niedawno wszedłem na T H dziesięć. Ja wiem, że powiecie, że troszeczkę źle to rozbudowuję. Teraz na tym T H dziesięć się zatrzymam. Zrobię sobie budynki, zrobię sobie murki przynajmniej o jeden dwa levele wyżej i podskoczę sobie wyżej. Na razie ten T H dziesięć taki będzie dla mnie punktem odniesienia, jeżeli chodzi o mój powrót. Zaczynam sobie powoli testować różne ataki. Coś tam mi zaczyna powoli wychodzić. Chcę sobie różne jednostki przetestować, żeby poatakować. Ostatnio zacząłem grać golemy z witchkami. I tutaj, jak widzicie, różne spele też testowałem, tego jump spella, freeza, lightninga i w ogóle, więc po, tak sobie coś tam kombinuję, żeby zbierać tego golda. Tutaj budynki mi się na dole właśnie z T H dziesięć nowe przybyłe powoli budują, więc później sobie muszę jakieś ustawienie na T H dziesięć znaleźć, jak już będę miał w miarę budynki. No i tak powoli, powoli sobie będę pykać. Nie spodziewajcie się dosyć szybko jakichś ewentualnie poradników z Clash of Clans. Nie. Bardziej się będę skupiał na jakichś fajnych może akcjach, na jakichś fajnych taktykach, yy, takich jak znajdę i na nowościach, które będą wchodzić do Clash of Clans. Mam zamiar właśnie nagrywać z Clash of Clans też nowości, więc to na moim kanale na pewno znajdziecie. No i z Black Luke'iem pewnie jakąś kooperację zrobimy, bo do Black Luke'a na live wpadam, żeby sobie pokombinować, po, po, pozobaczyć taktyki, bo on komentuje. I żeby was nie skłamać, zapomniałem yy, ostatnio kogo poradniki oglądałem. Dam wam link w opisie, bo zapomniałem. Parę, dwa odcinki czy trzy sobie obejrzałem. Dobra. Druga wioska też tam coś powoli, powoli do przodu. Na razie tymi baby dragonami nieszczęsnymi, ale dobra. Spróbuję sobie na odcinku znaleźć jakąś fajną wioskę, bo jednej gwiazdki mi brakuje. I zobaczę, bo się uczę. Uczę się właśnie atakować. Ym, przeważnie szukam sobie takich większych farm, albo ewentualnie coś bliskiego do zdjęcia. Tutaj mogę pokombinować tą wioskę sobie, żeby się pouczyć. Dobra, mam dwadzieścia sekund, żeby mm, spróbować. Tutaj kanona buduję. Tutaj bym musiał zdjąć, jest dużo do zdjęcia. No jakby tak spróbować. Dobra, spróbujemy tutaj. Dobra, spróbujemy minionki, żeby troszeczkę mi przeczyściły tutaj. Dorzucę z dwie wiedźmy. Niech mi tu przeczyszczą, to wejdę w... Nie jest za głośno, mam nadzieję, że nie jest za głośno. Troszkę przyciszę tutaj, o. Później jak mi tu wyczyszczą, wejdę y, Kingiem. Właśnie o to mi chodzi, żeby tutaj troszeczkę wyczyściły. Dobra, mam nadzieję, że się uda tutaj tylko palnie. I w tą Teslę zaraz będziemy wchodzić. I spróbujemy na jump spellu wejść przez pierwszy murek. Kurczę. Dobra. Lecimy, zobaczymy. Tutaj Kinga jeszcze dorzucę.
Dobra, i teraz na jump spellu. I teraz dorzucam drugiego golema. Tutaj niech będą się leczyć pierwsze. Ja spelami, zawsze miałem problem ze spelami. Za dużo tych speli używałem, dobra. Tutaj potrzebują leczenia. Dobra. Tego jump spella zostawię. Chyba już się nie będą przebijać za bardzo. Zobaczymy. Dobra, rzucę jump spella i zobaczymy. Przeskoczyły golemy. Będzie słaby atak, bardzo słaby. Chociaż jeszcze tu golemy przy życiu. Żeby one się tutaj bardziej skupiły na tych golemach. Wiedźmy tu jeszcze za nimi idą. No to nie, pięćdziesiątka będzie. Jakby się udało jeszcze T H ubić. Chyba się ubi-, uda się ubić to T H. Żeby mi te wiedźmy przy... I ten... Dobra, X-Bow padł. Może się uda to T H ubić. Golemy jeszcze, jeden jeszcze. Dobra, T H jest ubijane. Powoli tutaj przez wiedźmę. Więc dwie gwiazdki będą. No mówię, no na razie się uczę, żeby się przyzwyczaić z powrotem atakować. I sobie patrzę te różne e, strategie. Na razie golem. Możecie mi coś polecić, co na tym T H dziesięć, ewentualnie tam T H dziewięć, albo jakie takie strategie są popularne. Ja dopiero będę to odkrywać. Tutaj już słabo już to idzie. Ta Tesla, żeby tutaj zginęła. Dobra, ta Tesla jak padnie, kanon. Aj, kanon się zaraz weźmie za ten kanon, żeby padł jeszcze ten kanon. To będzie jakaś szansa, bo tam, ale ten mortar jeszcze. Dwie wiedźmy są jeszcze. Będzie ciężko. Ta jedna wiedźma mi... Dobra, czasu zabrakło. Dobra, dwie gwiazdki, trzysta golda, dwieście pięćdziesiąt jeden. Myślę, że nie jest tak źle. O, i tutaj za bonus za gwiazdki wpadł. Czyli kolejny goldzik mi się przyda. Budynki mi się robią. Tu, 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 tutaj by się przydało coś ulepszyć, żeby się robiło, nie? Na niskim, dobra, myślę, minionki niech się robią. Ja wiem, że na początku będę lamić, zanim sobie to wszystko poprzypominam. Niech mi się z powrotem te jednostki. Ja sobie teraz będę taką y, ta strategię obierał, że kilka, kilka ataków jednym dekiem będę starał się wyłapać, spróbować, czy się sprawdza, czy nie. No i potem będę sobie kombinować, patrzeć, co się sprawdza, co nie. Dobra, wiem, że dużo balonami. W ogóle muszę więcej miejsca porobić, bo widziałem tam balony. Często używacie na atakach. Dobra, tutaj też spróbujemy tymi baby dragonami.
Muszę naprawdę się przyzwyczaić z powrotem, wejść w ten tok myślenia, gdzie atakować, żeby lepiej weszło. Mm, hmm, hmm, hmm. I teraz tak, dobra, spróbujemy tutaj. Puścimy kilka baby dragonów i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, tutaj baby dragona dorzucamy. Oj. Tutaj wieża, baby dragon nie będzie odwrac-, nie będzie ubijany. Dobra, tak, o. Może coś tu się uda. Dobra, jest. Nie, nie uda się. To jeszcze ta beczka. Dobra, został tylko jeden powietrzny. Żeby ten tutaj Baby Dragon to ubił, ta beczka odwraca uwagę. Aj, T H będzie ciężko. Jest, te będzie. Nie T H, tylko bulider, budynek główny, dobra. I będzie setka? Proszę, walnij setka. Nie, zabrakło mi tylko ten jeden budynek głupi. Dobra, ale dziewięćdziesiąt osiem, może wygram, co? Nie wiem, jak tu przeciwnik atakuje. Może się uda wygrać. Czy on setkę zrobi na mojej wiosce? Nie. On chyba nie zrobi setki, czyli wygrałem. Uff, udało się. Dobra. Czy on ma bombery? Dobra, udało się, udało się. No, brak, szkoda, że tej jednej gwiazdki mi zabrakło, dziewięćdziesiąt osiem procent. No to elegancko. No i tak jak mówiłem, powoli będę się przyzwyczajać z powrotem, bo tak naprawdę ostatni raz tak na porządnie w Clash of Clans cztery pięć lat temu, więc tak na poważnie, kiedy Clan Warsy wchodziły, nie pamiętam dokładnie kiedy, więc musicie mi wybaczyć, będę się powoli przystosowywać. Myślę, że live'iki też z Clash of Clans jakieś będziemy robić, żeby się uczyć, będziecie mi podpowiadać. I bardziej mnie to rajcuje, że Clash Royale z Clash of Clans jakąś tam integrację będą miały, więc tutaj tak zmobilizowało mnie do grania. Dobra, trzymajcie się, napiszcie w komentarzach, czym wygracie, który macie poziom i trzymajcie się do następnego odcinka.